Zobacz, zdradzę ci sekret, którego wiele osób nie dostrzega. Kiedy wchodzisz do miejsca pełnego ludzi, nawet jeśli nic nie mówisz, ludzie już cię analizują. Wiesz, co jest najbardziej szalone? M Y, kobiety, mamy radar, który wychwytuje szczegóły, które nie przychodzą nawet do głowy mężczyznom. Zanim otworzysz usta, my już zauważyłyśmy wiele rzeczy o tobie. I nie, nie chodzi tylko o to, czy jesteś dobrze ubrany lub czy twoja koszula jest idealnie wyprasowana. To jest głębsze, to gesty, postawy, a nawet ta energia, którą emanujesz. Te detale mogą decydować o wszystkim. Na przykład o tym, czy przyciągniesz uwagę, czy przejdziesz niezauważony w tłumie. Więc, przyjacielu, usiądź, a ja ci to dokładnie wyjaśnię. Wypiszę siedem detali, które kobiety zauważają od razu i które być może nigdy wcześniej nie zwróciłeś uwagi. To będzie szczera rozmowa, bez owijania w bawełnę, jakbyśmy rozmawiały przy barze. To, co dzisiaj odkryjesz, może być kluczem do tego, by nie tylko zwróciły na ciebie uwagę, ale żeby nie mogły przestać o tobie myśleć. Twoja postura. Znasz to powiedzenie i pierwsze wrażenie jest najważniejsze? To zaczyna się od twojej postawy. Zanim otworzysz usta, kobieta już zauważyła, czy jesteś pewny siebie, czy czujesz się zagubiony, tylko na podstawie tego, jak się ustawiasz. Jeśli chodzisz zgarbiony, z opadłymi ramionami i spuszczoną głową, wysyłasz sygnał: jestem niepewny siebie, nie ufam sobie. Teraz, jeśli stoisz prosto, ramiona do tyłu, klatka piersiowa lekko uniesiona, a spojrzenie skierowane przed siebie, to co przekazujesz? Pewność siebie, kontrolę i ten vibe osoby, która wie, co robi. I powiem ci, to nie chodzi o to, żebyś wydawał się arogancki czy zarozumiały, ale o pokazanie pewności siebie. Bo, umówmy się, większość kobiet szuka kogoś, kto daje poczucie bezpieczeństwa i pewności. Przykład. Wyobraź sobie dwóch facetów wchodzących do pokoju. Jeden zgarbiony, jakby ziemia była ciekawsza niż ludzie. Drugi wchodzi pewnym krokiem, z uniesioną głową, jakby mówił: wiem, gdzie jestem i wiem, co robię. Którego z nich zauważą jako pierwszego? Łatwe, prawda? Higiena i dbanie o siebie. Przyjacielu, będę szczera. Higiena i dbanie o siebie są obowiązkowe. To nie jest kaprys, to podstawa. I nie chodzi tylko o to, żeby się umyć i uznać, że wszystko jest w porządku. Zwracamy uwagę na najdrobniejsze detale. Zadbane włosy, czysta skóra, paznokcie w porządku i, oczywiście, ten zapach, który sprawia, że chcemy się zbliżyć. Mężczyzna, który dba o siebie, wysyła jasny komunikat: szanuje siebie.
I serio, to jest mega atrakcyjne. Z drugiej strony, jeśli pojawisz się z brudnymi paznokciami, potarganymi włosami czy zapachem zapomniałem o dezodorancie, kobieta od razu cię odrzuci, nie zastanawiając się ani chwili. Przykład. Wyobraź sobie, że jesteś na randce i przychodzisz perfekcyjnie ubrany, z dyskretnym, ale zauważalnym zapachem. Zanim zdążysz cokolwiek powiedzieć, ona już będzie myślała: wow, on o siebie dba. A jeśli pojawisz się z tłustymi włosami albo brzydko pachnący, zapomnij o pozytywnej opinii. Skup się na tych detalach, bo mówią o tobie więcej niż jakiekolwiek słowa, które później wypowiesz. Kontakt wzrokowy. Pozwól, że ci powiem coś ważnego. Spojrzenie mówi o wiele więcej, niż sobie wyobrażasz. Kobiety uwielbiają poczuć natychmiastową więź, a kontakt wzrokowy to najprostsza droga do tego. Jeśli odwracasz wzrok albo unikasz patrzenia jej w oczy, co to oznacza? Że jesteś niepewny siebie lub po prostu nie jesteś zainteresowany. Ale jeśli utrzymasz ten pewny, spokojny wzrok z lekkim uśmiechem na ustach. Wow! Zyskujesz punkty za pewność siebie i zostawiasz ją zaintrygowaną. Przykład. Wyobraź sobie, że jesteś w barze i nawiązujesz kontakt wzrokowy z kobietą. Jeśli spojrzysz na nią przez kilka sekund spokojnie i uśmiechniesz się lekko, ona prawdopodobnie pomyśli, kim jest ten facet. Podoba mi się jego energia. Jeśli spojrzysz i szybko odwrócisz wzrok, wygląda to, jakbyś uciekał. Więc utrzymaj kontakt wzrokowy, ale bez przesady. Równowaga jest kluczowa. To jakby powiedzieć, jestem tutaj bez wypowiadania słowa. Sposób, w jaki chodzisz, wierzysz, że sposób, w jaki chodzisz, zdradza, kim jesteś. Tak, kobiety zauważają wszystko. Jeśli chodzisz zagubiony, z niepewnymi krokami, wydaje się, że nie wiesz, co tam robisz. Ale jeśli twoje kroki są pewne, a postawa sugeruje, że wiesz, dokąd zmierzasz, to zyskujesz punkty za pewność siebie i obecność. To jakby twój sposób chodzenia może wykrzyczeć mam kontrolę lub jestem trochę zagubiony. A umówmy się, nikt nie chce wyglądać na niepewnego, prawda? Przykład. Pomyśl o bohaterach filmów akcji. Wchodzą do akcji, jakby każdy krok miał sens, z pewnością, która mówi, wiem, co robię. To właśnie ten typ energii przyciąga uwagę. Chodź tak, jakbyś był panem swojego miejsca, ale oczywiście, bez bycia za. Chodzi o przekazywanie pewności siebie, nie arogancji. Podsumowując, pewne kroki, uniesiona głowa i do przodu, zdobywaj przestrzeń.
Twoje ciało. Tak, nawet twoje ciało ma znaczenie. Jeśli mówisz pewnym, spokojnym tonem, czujemy, że jesteś pewny siebie. Ale jeśli jesteś zdenerwowany, mówisz szybko lub masz cienki głos, wrażenie będzie takie, że czujesz się niekomfortowo. Rada. Zrób głęboki oddech przed mówieniem i wypowiadaj słowa spokojnie. Twój głos może być potężnym narzędziem do pokazania pewności siebie. Twoje ręce. Ten detal jest niedoceniany, ale tak, zwracamy uwagę na twoje ręce. Nie musisz mieć rąk modela, ale muszą być zadbane. Czyste paznokcie, żadnych łuszczącej się skóry. A także sposób, w jaki używasz rąk podczas mówienia, mówi o wiele więcej. Jeśli chowasz je lub nerwowo się nimi bawisz, wydajesz się niepewny. Ale jeśli używasz ich do naturalnego gestykulowania, pokazujesz, że czujesz się komfortowo ze sobą. Twoje zachowanie w stosunku do innych osób. Myślisz, że kobieta zwraca uwagę tylko na ciebie, gdy rozmawia z tobą. Nic z tego. Obserwuję, jak zachowujesz się wobec wszystkich wokół. Jeśli jesteś tym facetem, który prowadzi rozmowę, inicjuje i traktuje innych z szacunkiem, ona zauważy, że masz wartość. Jeśli tylko podążasz za tłumem lub zachowujesz się arogancko, zapomnij, stracisz punkty od razu. Wiesz dlaczego? To, jak traktujesz innych, odzwierciedla to, jak będziesz traktować ją. Nikt nie chce być z facetem, który wydaje się niezaangażowany lub nie potrafi się postawić. Przykład. Wyobraź sobie, że jesteś w grupie przyjaciół. Jeśli to ty prowadzisz rozmowę, kierujesz dyskusją i traktujesz wszystkich z szacunkiem, ona pomyśli: hmm, ten facet jest interesujący. Ale jeśli stoisz w kącie, cicho, lub traktujesz innych źle, obrazek, który przekazujesz, jest zupełnie inny, prawda? Teraz wiesz. Te małe rzeczy, które wydawały ci się nieistotne, w rzeczywistości to one robią całą różnicę. Nie wystarczy tylko skupić się na rozmowie czy planować wielkie gesty. To sposób, w jaki się prezentujesz, jak działasz i jak patrzysz, czyni cię wyjątkowym i niezapomnianym. A wiesz, co jest niesamowite? Nie potrzebujesz żadnego wielkiego planu, żeby zacząć. Wystarczy dostosować te detale w codziennym życiu, powoli, a różnica stanie się widoczna. Więc, powiedz mi, chcesz być tylko kolejnym facetem w tłumie, czy tym, którego ona zapamięta, nawet niechcący? Wybór należy do ciebie. Zróbmy to.